Zadanie dziewiętnaste, matura dwa tysiące piętnaście, poziom podstawowy, sierpień. W okręgu ośrodku O dany jest kąt o mierze pięćdziesięciu stopni. Mamy na rysunku. Miara kąta oznaczonego na rysunku literą alfa jest równa alfę mamy tu. W takim razie szukamy. Zobaczcie, że alfa opiera się na tym łuku tu, a pięćdziesiątka opiera się na tym łuku tu. Ale w sumie, ale widzimy, że O leży na średnicy okręgu. W takim razie tutaj jest kąt prosty. Jeżeli tutaj jest kąt prosty, no to tutaj jest pięćdziesiąt, no bo to było podane. No to tutaj musi być czterdzieści, no bo dziewięćdziesiąt plus czterdzieści plus pięćdziesiąt daje nam sto osiemdziesiąt. A właśnie ta czterdziestka leży na tym samym łuku czerwonym co alfa. I oba to są kąty pisane, opierające się na tym samym łuku, czyli są takie same. Czyli tutaj też jest czterdzieści, a zatem to jest odpowiedź A.